Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest równanie różniczkowe liniowe, jednorodne o stałych współczynnikach. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania i w sumie myślę, że na tę chwilę to będzie, akurat dla tego przykładu to będzie wszystko i możemy rozpoczynać. Moi drodzy, jak widzicie na tablicy mamy przedstawione równanie różniczkowe przede wszystkim rzędu drugiego, co jest dla nas istotne. Po drugie jest to równanie liniowe. I cóż, jest to także równanie jednorodne, zważywszy na to, że prawa strona tego równania jest tutaj równa 0, nie mamy żadnej funkcji x. No i jest to równanie o stałych współczynnikach. Jak się za to zabrać? No więc, moi drodzy, jeżeli tutaj dysponujemy tym równaniem jednorodnym, to dysponujemy też wzorami, które nam powiedzą, jak przedstawić rozwiązanie tego równania. I ponieważ jest to równanie rzędu drugiego, więc jak się zaraz okaże, też wyliczenie tego wszystkiego nie będzie takie straszne. I przede wszystkim na początku tworzymy tak zwane równanie charakterystyczne. O co chodzi? Otóż my sobie zamieniamy sobie y, pochodną y na r, który ma ten sam stopień, tę samą potęgę co stopień pochodnej. Czyli jeżeli ja tu mam y do pewnej pochodnej, do n-tej, to ja wymieniam go na r do tej samej potęgi, czyli to nie jest pochodna, tylko już potęga. Czyli po prostu to będzie tak, 2r kwadrat minus 5r minus 3, ponieważ tutaj jest y do potęgi. No i tutaj faktycznie sytuacja jest troszeczkę taka nietypowa, ponieważ tutaj jest pochodna zerowa, czyli ja nie mam pochodnej, czyli ja wpisuję też jakby r do zerowej, czyli jeżeli ja mam y, czyli jego pochodna jest równa 0, bo nie mam jej napisanej, czyli mogę zapisać sobie tutaj 0, to wówczas to jest r do zerowej, czyli 1. I to jest równe 0, bo prawa strona nie ma tutaj żadnego x i dostałam w tym momencie równanie kwadratowe i tak też, moi drodzy, traktuję je. Traktuję to jako równanie kwadratowe i rozwiązuję to po prostu deltą. Gdyby to był jakiś wielomian, to pewnie potraktowałabym to inaczej. No ale cóż, delta powie mi, co dalej mam zrobić z rozwiązaniem mojego równania. No więc deltę sobie liczę, czyli b kwadrat, czyli 25 minus 4 razy 2 razy minus 3, no i to się równa. Czyli mam 25 plus i tu wychodzi 24, czyli to się równa 49. I okazuje się, że delta jest dodatnia, czyli mam dwa rozwiązania, czyli mam 2R1, ale to nie mam dwa rozwiązania równania, Tylko mam ogólnie tutaj dwie liczby z tego równania wychodzą. I R1 jest równe minus b, czyli 5, minus, i zapiszmy sobie pierwiastek z delty jest 7, czyli wychodzi minus b, czyli 5 minus 7 przez 2a, czyli 4, czyli to wychodzi minus 2 przez 4, czyli po prostu minus 1 druga. I moje R2 jest równe minus b, czyli 5, plus pierwiastek z delty, czyli 7 przez 2a, czyli 4, czyli 5 plus 7 jest 12, przez 4 to jest 3. I mając wiadome R1 i R2, czyli rozwiązanie mojego równania kwadratowego, korzystam, moi drodzy, z pewnego wzoru, który pozwoli mi zapisać to rozwiązanie. I teraz tak, ten wzór wygląda następująco. Y, który jest rozwiązaniem równania wówczas, to jest C1, pewna stała C1, razy e do R1 razy x, czyli pierwszego pierwiastka, dodać C2 i tu wpisuję drugi pierwiastek, czyli R2x. I wiedząc to i znając, ile wynosi R1 i R2, mogę w łatwy sposób zapisać sobie rozwiązanie mojego równania, czyli y to się równa C1 razy e do R1, czyli minus 1 drugiej x, dodać C2 razy e do R2, czyli 3x. I to jest, moi drodzy, rozwiązanie naszego równania różniczkowego liniowego jednorodnego o stałych współczynnikach. Zapraszam do innych zadań, które znajdują się na naszym kanale, związanych właśnie z takiego typu równaniami i także z niejednorodnymi. Tutaj przykładów jest sporo, wyjątków też jest sporo. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości lub też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, nie czekajcie, wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału. Życzę udanego dnia i do usłyszenia.